Witam, nazywam się Dariusz Waluś, jestem instruktorem w Zielonogórskiej Szkole Walki i Samoobrony Krav Maga. Zapraszam Was na przegląd podstawowych technik z zakresu Krav Maga przygotowanych specjalnie dla portalu spryciarze kropka p l. Cześć, na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się problemem, który może dotknąć każdego z nas. Znajdujemy się w miejscu, gdzie najczęściej właśnie ten problem występuje, a mam na myśli tutaj chwyt za ubranie z przodu przez agresora. Ok, słuchajcie, przeanalizujmy teraz to, co miało miejsce. Przede wszystkim Michał popełnił podstawowy błąd. Jego ręce w momencie, gdy Karol go złapał, poszły tutaj. Próbował się z nim szarpać, w międzyczasie stracił dosyć dużo czasu, co Karol wykorzystał, uderzając go z głowy, później kontynuował łokciami i go wywrócił, nie? Pamiętajcie, w żadnym wypadku nie chwytaj tutaj za ręce. Takie coś i tego typu wyjścia możesz robić tylko i wyłącznie w sytuacji, gdy chwyta cię ktoś, kto sam ledwo na nogach już stoi. Gdy on po prostu ledwo, ledwo żyje, to możesz spróbować mu tutaj rękę wykręcić. W realnej sytuacji coś takiego nie będzie miało miejsca, ponieważ jeżeli on by się w tej chwili mocniej przypiął troszeczkę, nie wykręcisz mu tej ręki, ok? A nawet, nawet gdyby ci się to udało, to tego typu ból, y, dźwignie, jak na nadgarstki i, i tak dalej, bardzo są bolesne, ale głównie na treningu. Jeżeli chodzi o realną sytuację, to poziom adrenaliny u walczących jest na tyle duży, że po prostu nie czuje się tego ból, tego typu bólu. Y, pomijam już sytuację, co by było, gdyby on był jeszcze na przykład y, y, po narkotykach, prawda? Wówczas mógłbyś mu złamać rękę, on by nawet tego nie poczuł. Dopiero by poczuł to, gdy narkotyki przestaną działać, ok? Czyli nadal by się do ciebie rzucał. W takiej sytuacji masz tylko dwie możliwości. Pierwsza możliwość to zastosować duszenie i go po prostu zadusić, nie? Druga możliwość to uderzanie, uderzanie w punkty na ciele człowieka, które są połączone bezpośrednio z systemem nerwowym. Jeżeli chodzi o zaduszenie, to nie będziemy w tej chwili tego omawiać, bo to, żeby kogoś zadusić, trzeba umieć tą sytuację wymusić najpierw, ok? I ten typ pracy będziemy omawiać, gdy przejdziemy do duszeń. Natomiast to, na czym się skupimy dzisiaj, to na, to na atakach na punkty człowieka właśnie, które są połączone z centralnym układem nerwowym. Mam tutaj na myśli krtań, oczy, yy, krocze, może to być także trąbka Eustachiusza, uderzenie na uszy, także są bar- bardzo skuteczne, uderzenia na podstawę nosa, czyli generalnie bijemy w te punkty, które rzeczywiście mogą wywołać jakiś skutek. Zobaczcie teraz, jak będzie to wyglądało w sytuacji, którą, ta, ta sama sytuacja, jak będzie wyglądała z wyjściem, które zaproponujemy.
Okej, a więc słuchajcie, przeanalizujmy teraz tą sytuację, to jak bronił się tutaj Michał. Przede wszystkim nie chwytał tutaj rękoma w kierunku jego dłoni, ponieważ niezależnie od tego, jak mocno Karol by dusił, choćby miał dwie tony w uścisku, to z tej koszulki krew nie poleci, prawda? Czyli nie ma sensu wgłębiać się i tutaj się z nim szarpać. Tak naprawdę w tej sytuacji, zobaczcie, nie jesteśmy, on nie jest na straconej pozycji, ponieważ Karol ma zajętą jedną rękę, a obrońca ma dwie, podnieść dwie ręce, dwie ręce ma wolne, nogi, ma tutaj możliwość uderzania, ma możliwość robienia kontr. Pierwsze, co zacznie robić, to zacznie go trafiać właśnie w czułe punkty, które to wszystko zależy od tego, jak blisko i w jakim dystansie się znajdują. Jeżeli dystans pozwala na sięganie rękoma, no to uderzy. Zacznie od szyi, może uderzyć na, na nos, może też uderzyć na ucho ruchem okrężnym, a później ewentualnie na krocze, prawda? Natomiast jeżeli się okaże, że dystans, zasięg ręki agresora jest troszeczkę dłuższy, zacznie od tego, czym sięgnie. No w tym wypadku kopałby najpierw kopnięcie w krocze, a gdy on by wskutek bólu na, na kopnięcie się pochylał, kontynuowałby dalej, prawda? Jednocześnie w tej sytuacji zmusza jak gdyby agresora do podjęcia decyzji. Albo trzyma dalej i dostaje wszystkie uderzenia i próbuje się bronić jedną ręką, albo zaczyna puszczać i przechodzi ewentualnie do jakiejś innej konfrontacji, prawda? Niemniej jednak w ogóle nie interesuje nas, nas tutaj ta ręka. A więc zobaczcie jeszcze raz. Zaczął uderzać, zaczął kontrować. W tym momencie, okej, w tym momencie y, agresor już przestaje myśleć o tym, że y, co tutaj naprawdę chciał zrobić, bo zaczyna czuć ból, bo zaczyna podejmować decyzję. Y, Michał w momencie, gdy zobaczy, że agresor jest już dosyć y, sfaulowany, zaczyna pozbywać się tego chwytu. Idzie ręką blisko ciała, do wewnątrz i robi krok w tył. I po prostu bez szarpania, po prostu ruchem w ten sposób uwalnia się, a więc wykonuje jak gdyby dwie rzeczy. Wycofuje się oraz zagarnia. Gdyby się okazało, że robiąc ten ruch, Karol jeszcze trzyma, wówczas wszedłby pod rękę, chwycił go po prostu i kontrowałby kopnięciami na krocze, aż by go po prostu położył, na ziemi by kopnął na potylicę i to by było wszystko. Okej, a więc słuchajcie, to co pokazaliśmy dzisiaj, to była sytuacja, w której po uchwyceniu agresor coś ci mówił, a więc dał ci troszeczkę czasu na to, abyś ty mógł zareagować, ok? A więc zanim zaczął kontrować, zanim zaczął uderzać, Michał wyprzedził jego akcję i było, było po akcji. W następnych odcinkach będę chciał pokazać, co zrobić w sytuacji, gdy tego czasu nie, nie miałeś. Gdy agresor podszedł i od razu uderzył głową, albo uderzy, od razu uderzył ciosem, lub gdy stałeś bokiem, podszedł z tyłu, uderzył, lub z tej strony, lub stałeś całkowicie tyłem. Podszedł i od razu zaczął cię bić na przykład na potylicę, lub sytuacja, w której w tym momencie siedziałeś. Okay? Także te wszystkie problemy postaram się omówić w następnych odcinkach lub po prostu zapraszam yy, na sekcję. Dziękuję.